Jakie pani powody słyszy w gabinecie? Co pani diagnozuje? Dlaczego Polki zaczynają wchodzić w to głębiej? To picie.
Często kobiety piją, jednym z powodów jakby picia kobiet, takim ważnym powodem jest poczucie krzywdy i poczucie winy.
Mhm.
A jest niskie poczucie własnej wartości. Jest nieumiejętność radzenia sobie ze stresem. E, Jest, y, mm, no, takie poczucie niedowartościowania, takie, takie czegoś mi brakuje.
Mhm.
Często, no tak jak mówię, to jest, y, to jest to przyzwolenie społeczne. E, Chcę pokazać, że mogę, tak? Że no właściwie to radzę sobie z tym, nie?
Mhm.
E, Wiele kobiet na początku nie widzi w tym nic złego. Tak jak mówisz.
Mhm.
E, Lampka wina, wyjście z dziewczynami, fajnie spędzony czas, fajny wieczór, ale w pewnym momencie przekracza się tą granicę i ta granica jest najczęściej niezauważalna.
Mhm.